Paweł, jak ci pisałem, że masz mi przywieźć pamiątkę z Afryki, to mi chodziło raczej o, wiesz, jakiś magnes czy coś, a nie ten syf na sterówce.
Cześć wszystkim, zapraszam dzisiaj na vloga z serwisu mojego roweru po Cape Epic i po ostatnim wyścigu w Drozdovie, gdzie było bardzo dużo błota i syfu. Łukasz Podżorski z Podżor Bike Service stanął na wysokości zadania i rower odgruzował, ale sami zobaczycie, że miał trochę roboty. Przy okazji słów kilka o mojej współpracy z Łukaszem. Zaczęliśmy razem współpracować jeszcze w JBG, on tam był mechanikiem, dlatego teraz jak prowadzi własną działalność, to odezwałem się do niego, czy nie byłby zainteresowany współpracą ze mną i pomocą przy serwisie, ponieważ ufam mu w 100%. Jest to mechanik zaprawiony w bojach kolarstwa zawodowego, co jest dla mnie bardzo ważne, ponieważ zdaję sobie sprawę, jakie są realia, terminy, jak szybko potrzebujemy mieć przygotowany rower, dlatego tutaj z całego serca mogę go polecić wszystkim, którzy chcą naprawdę profesjonalny serwis. Jak zobaczycie, Łukasz też ma swoje różne triki i swoje takie podejście do serwisu, które właśnie wyrobił sobie przez lata pracy z kolarzami zawodowymi i serwisując też rowery u siebie w serwisie wszelakie. Więc ode mnie duża polecajka i zapraszam do oglądania materiału.
Większy problem.
Dobra, jesteśmy u Łukasza. To jest osobny vlog z tego, jaki remoncik przeszedł, rekonstrukcję Lando po Factor Lando po Cape Epic i Drozdowie. No i kilku treningach, ale te treningi to najmniejszy problem. W Drozdowie był turbo syf, a na Cape Epic ten piach, właściwie taki pył jak puder, który wchodzi wszędzie. No, dał się trochę we znaki. Łukasz, co powiesz?
Masakra. <laughs>
<laughs> Mam nagrane filmiki, także zaraz wam to wszystko tutaj puszczę, bo Łukasz mi nagrywał, jak robił. Tutaj jeszcze wymieniamy manetkę Foxa oryginalną na DT 3 w 1, czyli od dołu idzie blokada, tutaj sztycę opuszczam, tutaj odblokowuję zawieszenie, tutaj zablokowuję zawieszenie. Miałem dwie osobne, chcę mieć to w tej 3 w 1. Tutaj jest, o, tu wisi ta ze sztycy, którą teraz miałem. Także taka mała kosmetyczna zmiana i zmienię też tarczę, żeby mieć na kołach zapasowych i kołach wyścigowych w jednym rozmiarze, co może się przydać przy ewentualnej wymianie kół na wyścigu. Także lecimy z tematem. Znaczy Łukasz leci, ja odpalam <laughs> kawkę i kołaczyka.
No, u pana Pawła klasycznie. Woda ze żwirem. Także trzeba wyczyścić, nasmarować ceramicznym smarem i jedziemy. No i łożyska zostają wyczyszczone, wymyte, wysuszone i do środeczka, jak już tu widać. Swiss Butter, żeby fajnie grał z ceramiką. No i na zewnątrz leci Shimano Premium Degrease, żeby zabezpieczyć łożyska przed błotem, wodą i innymi ciężkimi warunkami. Także będzie to, nie można powiedzieć nieśmiertelne, ale na pewno wytrzyma dłużej niż fabrycznie złożone. No, a tu już zregenerowane. Ładnie się kręcą, mimo tego, że jest bardzo dużo smaru w środku. To korby elegancko. Trochę przejedzie pan Paweł, to już to pojedzie elegancko. No, a tu stan sterów po kejpie. No jest średnio bym powiedział, ale jeszcze chyba coś z tego będzie.
Damperek po serwisie?
Tak jest. Wymienione uszczelki kurzowe, więc teraz będzie śmigał jak nóweczka.
Elegancko.
No, że tak powiem, damper afrykańskiego terenu nie przetrzymał. Znaczy nie przetrzymał. Dojechał do mety, dojechał. Ale no, trzeba byłoby zmienić uszczelki chociaż na puszce, więc do roboty. No, tu mamy piękną pomarańczową 3/4. Tu pyk. No, generalnie sytuacja wyglądała tak, że nasz olejek Fox Gold WT20 wyglądał jak bogracz z kluskami, z danym ciastem, a nie jak olej do Amora. No, do tego było go tu z 4 ml, tu maksymalnie pół mililitra. No, jeszcze troszkę tu jest na ściankach, ale to bardziej pozycyjnie niż smarująco. Więc trzeba wyczyścić, posmarować, zalać i będzie żyło. No, tu mamy gąbeczki smarujące. Nie są jeszcze aż tak bardzo przypalone, ale widać, że tu gdzieś leciało troszkę na sucho. Tu nie było źle, no ale widać, że syfu jest sporo w niej, nie?
Można zobaczyć, jak to się prezentuje w rzeczywistości, właśnie ten bogracz, o którym mówiłem. Jest to ciemny olej przepalony, wymieszany z jakimiś tam opiłkami, więc jeżdżenie dłużej w takiej postaci grozi tym, że zajedziecie amor. Gąbeczki przygotowane do nasączania. Zalewamy goldzika sobie tutaj. Pach, żeby miały dobre smarowanie i będzie gitarka. Troszkę sobie tu ponaciskamy, żeby powietrze pouchodziło, a olejek sobie fajnie wsiąknął w całość. Wtedy będzie długo smarowało i amor będzie chodził jak marzenie. No tak prezentują się dolne lagi przygotowane do montażu. Już gąbeczka nasączona, uszczelka przesmarowana, mimo tego, że teoretycznie w Kashimie nie trzeba smarować uszczelki kurzowej, to nikt nie powiedział, że nie można. Środeczek odtłuszczony, gąbeczka nasączona, wszystko przygotowane. Montujemy, zalewamy goldzikiem i będzie śmigać.
Powoli, powoli dobijamy do brzegu. Wymieniłem jeszcze tarczę na 160, dlatego ściągnąłem tutaj adaptery. To akurat sam zrobiłem, żeby nie było. Łukasz teraz reguluje. Jak widzicie, damperek założony, sztyca założona, sztyca bez luzu, co mnie bardzo cieszy.
No a tu mamy informację, dlaczego na sztycy transfera pojawił się luz. Po prostu tutaj ten teflonik, który odpowiada za kasowanie luzu, nie istnieje. No, w sterach też jest ciekawie. Czy ciekawie? Dla jednych ciekawie, dla jednych nieciekawie, bo takie łożysko trochę kosztuje. Jest przyrżnięte i jedno i drugie. Więc trzeba wyczyścić, nasmarować i będzie żyło.
Stery cudownie działają. Maneta 3 w 1 założona. Jeszcze będą dwa update'y. Będą zmieniane pedałka na luki, które Wam jak łaskawie kurier dostarczy, to pokażę. I uchwyt K-Edge'a tutaj Taki będzie tutaj, żeby tu sobie Wahoo było na kierownicy, nad kierownicą. I to wszystko dzięki BikeRS, te dwa komponenty, za co im bardzo dziękuję, BikeRS Kraków. No i tak to sobie leci. Zaraz kończymy i będę ruszał na trening. Ostatnie ostateczności i zaraz rower będzie gotowy. Dokręca Łukasz zawias kluczem dynamometrycznym. Też wszystko ogarnięte. Chwyt do końca wrzucimy. I jeszcze wam Łukasz na koniec opowie o wszystkim, co tutaj zrobił. Maszyna gotowa do wydania, ale jeszcze Łukasz tak podsumuj, co tu było.
No generalnie wszystko. <laughs> Prawie że wszystko. Amor przedni, amor tylny, łożyska sterów, łożyska suportu. No i co, wymiana maneteczki, wszystkie kable, okablowanie tu jest nowe, żeby po prostu było świeże, nie zaskoczyło gdzieś tam na wyścigu. No.
Transfer zrobiony, sztyca.
A, no i jeszcze transferek już skasowany. Nie było to nic skomplikowanego, a frustrowało pana Pawła, więc jest zrobione.
Zdecydowanie. Czyli co?
Maszyna przygotowana.
Rower gotowy do ścigania.
No tak, zdecydowanie.
Doskonale. Doskonale. Dzięki wielkie. Treningu w trakcie właściwie kończenia przejechałem przez Wisłę i odebrałem od kuriera paczkę z pedałami i podkładką do Wahoo, także na koniec uda nam się jeszcze umyć rower i założyć nowe pedały z BikeRS. Także okazało się, że to jeszcze nie koniec odcinka. Jest podkładeczek, jest nowy uchwyt na Wahoo i są dwie pary pedałów. X-Track Race, niższy model. Poprosiłem, żeby był niższy, bo nie potrzebuję do gravela i na zapas. Będę je brał na zapas na wyścigi MTB i do gravela je włożę do jazdy. A tutaj mamy zabaweczka X-Track Race Carbon TI. Najwyższy model, najlżejszy, najlepszy. Tylko jedna rzecz, sprzedał mi to Filip Helta. Jak się je bierze nowe, trzeba je rozkręcić i wyciągnąć, tam dużo jest gęstego smaru i powiedział, że dużo lepiej tam na jakiejś oliwce bardziej płynnej <clears throat> to chodzi, więc taki mały trik. Tutaj Łukasza z tym zostawiam, a ja idę umyć rower szybko. Wahoo na mostku, pedały założone, ale nie daliśmy rady, nie mieliśmy klucza, jednak nie odkręciliśmy tego, więc to na wyścigu zrobię. Poproszę Filipa, żeby mi wziął ten klucz i tam sobie zrobię, żeby się lepiej kręciły, ale wyglądają bardzo zacnie. Dobra, teraz to już naprawdę koniec, wracam do domu.